Cześć wszystkim, z tej strony Jakub Martewicz, twórca komiksowy, autor takich komiksów jak Henryk Kaydan, Kocia Planeta czy The Terminus Project. Witajcie na kanale Komiksowa Nawijka, na którym nawijamy sobie o komiksach. Nie zawsze <laughs> krótko i zwięźle, ale zawsze głównie od strony tej warsztatowej kuchni komiksowej, komiksowego warsztatu. Na kanale znajdziecie też filmiki poświęcone zresztą samemu komiksowemu warsztatowi, więc jeśli, jeśli jesteście twórcami, zwłaszcza początkującymi, ale i twórcami, którzy pragną poszerzać swoje warsztatowe możliwości, to serdecznie zapraszam do zerknięcia. Ok, co dzisiaj mamy na tapecie? Dzisiaj mamy na tapecie tak, Neil Gaiman's Sandman Book One i trochę mi to przyszło do głowy, bo mm, e, ostatnio też rysowałem takie trochę rzeczy w takich trochę bardziej strasznych, czy może onirycznych klimatach. Postanowiłem w końcu zrobić tego Sandmana. To jest plansza z nadchodzącego mojego komiksu Henryk Kaydan. Koniec, straszna okładka, którą na naszej grupie facebookowej możecie już podejrzeć w kolorze. Myślę, że fajny krok do przodu, też dużo przyjemności sprawiło mi kombinowanie tutaj z tuszem. Format A cztery, więc jest nieźle, jest dobrze na rozpoczęcie roku. Myślę, że w takich klimatach sobie będziemy stopniowo szli. No i tak sobie pomyślałem, że okej, skoro już zaczęliśmy rysować w takim bardziej trochę, coś bardziej takiego mrocznego, no to pójdźmy w kierunku tego Sandmana, z którym, powiem Wam, mam taki trochę love-hate relationship. E, czyli tak trochę miłości, trochę takie, trochę mnie to jednak mimo wszystko odpycha, ale od początku. E, wróciłem do kolekcjonowania komiksów wiosną tego roku e, i szczerze mówiąc nigdy nie czytałem Sandmana w całości. Czytałem go tylko kiedyś, już bardzo dawno temu w takim paperbacku wydanym przez chyba Egmont Świat Komiksu. E, to był taki ten pierwszy zupełnie tom, jeszcze z samym Keithem, e, kilka pierwszych numerów, było to dosyć cienkie, sto stron z groszami i nie zapamiętałem tego jakoś szczególnie chlubnie. Do dzisiaj to gdzieś mam, natomiast nie wracałem już więcej do tej serii. Także Sandmana znałem głównie z tamtych wątków, no i tu i ówdzie z jakichś tam zajawek, czy tak jak każdy w zasadzie zna Supermana, Batmana, no i każdy komiksiarz zna Sandmana, taki ja go znałem, zawsze wiedziałem, że to jest takie opus magnum komiksowe Gaimana, ale muszę przyznać, że moja przygoda z tym komiksem zaczęła się dopiero niedawno. No i na tej fali mojego powrotu do zbierania komiksów, do regularnego czytania komiksów sięgnąłem również po Sandmana. Sięgnąłem <laughs> również, wstyd przyznać, po Watchmen w zbiorczym wydaniu pierwszy raz w życiu, bo wcześniej też znałem tylko z fragmentów, tak jak kurczę każdy, albo nie może nie każdy, ale tak jak wielu zna tam, nie wiem, no Ojca Chrzestnego, czy nie wiem, czy Kojaka, czy coś takiego, rzeczy, które każdy niby wie, o co chodzi, ale nie każdy w całości oglądał. Albo, albo w ogóle nie, nie, nie każdy oglądał, tak? Jest, jest wiele postaci, które gdzieś tam nie znamy ich dobrze, no ale każda babcia jednak wie, kto to jest Superman, mimo że babcia nigdy nie czytała żadnego komiksu z Supermanem. No to tak każdy komiksiarz, ja też znałem Sandmana właśnie tak jak babcia, Czytawszy tylko troszeczkę, natomiast no mówię, okej, jak już wracam do tych klasycznych komiksów, też kupuję ich teraz sporo, nadrabiam wieloletnie zaległości, no to sięgnąłem też po tego Sandmana i nadarzyła się ku temu fajna okazja, bo wyszło niedawno takie dosyć, moim zdaniem, fajne, interesujące wydanie, takie przyjemne bardzo, The Sandman, um, The Sandman po prostu, <laughs> ale w czterech tomach, uwaga, i ja kupiłem wszystkie cztery, to jest soft cover, to jest soft cover, jest też wersja hardcover. Ja poszedłem budżetowo, bo uznałem, że skoro mam to przeczytać, no i poza tym warto mieć coś na półce, to, to pójdę po linii najmniejszego oporu. Natomiast to, co mi od razu kupiło tutaj, to to, że w tym nowym wydaniu okładki tworzył Mike Kaluta. To jest koleś, którego pewnie Wam nie trzeba przedstawiać, on zawsze robił na mnie duże wrażenie i tutaj te okładeczki są naprawdę piękne, one są pokolorowane też przez Dave'a Stewarta, więc tym fajniej. Wszystko gra, wszystko super, zobaczcie, jak ładnie pieczołowicie zrobione, aż zachęca do czytania. No i fajna okazja, bo te tomiki tutaj to jest w sumie w sumie cztery i teraz wiem, że wychodzi taki piąty tom, który zawiera jakieś dodatki, ale już chyba po niego nie sięgnę, bo what's the point, nie, nie potrzebuję jakichś tam dodatków do, do Sandmana. No ale do tego dojdziemy. To jest book two, też zobaczcie, jaka fajna okładka. Um, to jest book three uh, i to jest book four. I tutaj tak samo Kaluta dwa tysiące dwudziesty pierwszy, więc prezentuje się to całkiem, całkiem ładnie wygląda na półce. O, Sandman, takie collected editions. Wiem, że jest też hard, hardcover i to za-, zawiera tak około dwadzieścia numerów tej regularnej serii. Wiadomo, razem tego wyszło siedemdziesiąt pięć numerów na, napisanych przez Gaimana. On potem przestał to pisać jakby z takiego, no, z góry założonego powodu, że zatrzyma się w odpowiednim dla siebie momencie. Tym momentem okazał się numer siedemdziesiąty piąty. Więc to akurat zbiera, pierwszy wolum zbiera Preludia i Nokturny, The Doll's House, Dream Country. Z Sandmana numer jeden do dwudziestu, więc to jest tak około dwudziestu numerów na numer, plus wiadomo, nie wychodzi to porówno na cztery, więc tam tu i ówdzie jest jakiś dodatek, tu i ówdzie tych numerów jest też mniej, no ale w każdym razie takie cztery fajne tomy fajnie się prezentują, wprawdzie trochę się bałem, czy się nie rozleci, bo to jest printed and bound in the U S A soft cover, więc to różnie z tymi softcoverami z U S bywa, no ale jak, do, jak dotąd się nie rozleciał. Czytałem to sobie tak do snu trochę, więc byłem czasami już w niezłej malignie wymęczony całym dniem i powiem Wam szczerze, że czasami miałem wrażenie, że może to też trochę wpływa na odbiór tego komiksu, bo jak tak postowałem sobie czasami na Facebooku, na grupie, to różne te moje wrażenia były. Czasami mi się podobało, <laughs> czasami mnie tak odpychało, że to jest koniec. Do dzisiaj mam pewien beef z niektórymi rzeczami, które tutaj widziałem. Także sobie to po prostu otworzymy i obejrzymy. Może kogoś z Was też przy okazji zaciekawi, czy zachęci samo to wydanie. Jeśli jeszcze nie macie, to byłoby fajnie. No ja uważam, że jednak mimo wszystko Sandmana warto mieć w kolekcji. Nie będziemy tu jechać jakąś recenzją starocia trzydziestoletniego, bo to byłoby bez sensu. Nie ma nic prostszego niż po prostu zbudowanie własnej marki na robieniu recenzji Sandmana. Nie, nie to jest tutaj The point. Point, point jest taki, żeby sobie trochę skomentować ten komiks, zobaczyć, jak dla mnie, stosunkowo nowego czytelnika, on się trochę broni po latach. No i może to też Was zachęci, żebyście sobie sami sięgnęli, chociaż podejrzewam, że w znakomitej większości jesteście już dobrze zaznajomieni z tym i tutaj albo lubicie, albo w niektórych przypadkach może mniej lubicie, ale swoje własne zdanie wyrobione macie i nie chodzi tutaj, żeby je absolutnie zmieniać, ja po prostu chciałem przedstawić swoją własną, taką trochę mój własny take, co mi się tam podobało, co mi tak, co, co mnie nadal zachęca i, i kręci w tych komiksach, czego się boję, zanim sięgnę po następne tomy, bo jak dotąd przeczytałem tylko ten pierwszy i jestem gdzieś tam na początku drugiego. No i, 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 i co, co mnie tam kupiło i, i jacy rysownicy się pojawili i tak dalej, więc do dzieła. Otwieramy sobie, to jak mówię, to jest soft cover, papier dosyć taki miękkawy, ale jak dotąd nic się nie rozwaliło, więc okej. Bardzo ładny taki też design, fajne są te komiksy nowe. Ludzie więcej kiedyś, ludzie dzisiaj więcej uwagi przywiązują do, do edycji tych komiksów niż kiedyś. Fajnie, że są okładki Dave'a McKeana, oczywiście, legenda sama w sobie. Ja nie powiem, żebym jakoś tam nad nimi wyjątkowo ślęczał, czy tam je akurat wyjątkowo tam z klęcznikiem podziwiał. Może raczej bardziej wiem, że są i wiem, że są fajne, natomiast jak tak czytałem sobie te poszczególne numery, to zwracałem uwagę na to, bo one tutaj nie mają tych żadnych tam credits, ani logos, ani nic takiego. Więc sobie je tutaj wertowałem i zwróciłem uwagę, jak one fajnie są zaprojektowane. To jest w ogóle jakaś, jakieś dziwne techniki tu były, czy to skolażowania fotografii, czy to może gdzieś nawet ktoś robił jakieś kolaże i wyjątkowo wyrafinowane zdjęcia jakichś większych całostek, takich jakichś ekspozycji wręcz. Nie wiem, jak McKean to robił, przyznam, że nie zgłębiałem nigdy jego warsztatu. Niemniej jest to też legenda sama w sobie. Wiem, że istnieje taki tomik, który też prezentuje wszystko to, co McKean tam dla Sandmana zrobił, więc jak ktoś lubi, to, to na pewno znajdzie się tam coś dla siebie. Ja tak jak mówię, mi to pasuje w kontekście Sandmana bardziej niż samo w sobie. E, bardzo fajny bajer, fajne te okładki. No i co? Zaczynamy z grubej rury, bo no, te pierwsze numery, ja zresztą pamiętam właśnie z tego Egmontu, one tam nie zrobiły nam jakiegoś super wrażenia, bo są trochę takie, nie wiadomo było, o co chodzi, zwłaszcza kiedyś. Natomiast rysuje tu Sam Kieth na spółkę z Mike'em Dringenbergiem. To jest taki trochę duet podejrzany, w tym sensie, że o tam za bardzo nie wiadomo, co kto robi. I tu sprytnie dali Sam Kieth and Mike Dringenberg Artists. No i jak sobie spojrzycie, to czas, te, ten, ta stopka przez parę pierwszych numerów pozostaje taka sama, ale już wnętrze wydaje mi się, że tutaj jest, mówię podejrzane, dlatego że tutaj za bardzo nie wiadomo, kto co robi i widać, że czasami tu oni się zmieniają w jakiś tajemniczy sposób, gdzie to nie do końca jakby widać, co tu robił Kieth, a co tu robił ten Dringenberg. Dringenberg, tak? Tak, Dringenberg, okej. E, oczywiście fajne liternictwo Todda Kleina, koloryści też są spoko, jak na tamte czasy.
Zmieniają się tylko co jakiś czas, no to była normalka. No i tu tego Keitha w tych pierwszych numerach rzeczywiście widać dużo. Keith to jest legenda sama w sobie, to tam nie trzeba nikomu przedstawiać, on robił fajne rzeczy w Marvel Comics Presents z Wolverinem, ale potem też miał taką serię The Maxx, wydawaną przez Image, bardzo fajne rzeczy, też jest jego bardzo fajny Artists Edition, gdzieś tam z jakimiś chyba okładkami czy pracami różnymi. Fajnie się temu przyjrzeć, to jest bardzo taki miodny artysta, bardzo, bardzo fajne techniki stosuje, dużo takiego korektora, dużo operuje kontrastem, ale też ma niezwykle wyrafinowany line work. Tutaj ten line work trochę, znaczy nie, nie wiem szczerze mówiąc, aż tak historycznie w, w Keithu nie siedzę, jakby nie siedzę w twórczości Keitha, żeby ocenić tam, na ile on wtedy, to było wtedy jakby spójne z, tego, z tym, co robił akurat w tam osiemdziesiątym dziewiątym, czy kiedy ten pierwszy Sandman wychodził. Ale, ale widzę, że tutaj ta krecha jest taka trochę, trochę bardziej taka solidna, trochę, trochę bardziej taka, taka, trochę taka rough, taka bardziej surowa, bym powiedział, więc do tego Dringenberga jest sporo. Dringenberg jest to rysownik jakby bez zarzutu specjalnego, ale taki dosyć, powiedziałbym, nawet siermiężnawy, tam nic takiego. Widać, że tu gdzieś jakiś taki dziwny podział był. O, na przykład zobaczcie, ta twarz Sandmana to jest prawie czysty Sam Kieth. Tu naprawdę nie ma za wiele do interpretacji. Ja, ja tu widzę ten nos, te uszy, te, te specyficzny podbródek, te specyficzne cieniowanie, dużo też przerywanego białego korektora, tego przerywania liniami w tym y, cross-hatchingu, który tutaj jest na brodzie. Więc to wszystko to są triki stosowane przez Sama Kietha, natomiast tutaj stronę dalej mamy już jakieś takie o wiele bardziej tą tę krechę taką, taką trochę, no, że tak powiem, grubą, bardzo taką niewyrafinowaną, więc naprawdę trudno powiedzieć, na ile ten Kieth nakładał może samo pencil, a potem tuszował go Dringenberg. Wygląda, jakby z numeru na numer się to gdzieś tam zmieniało. No ale dobra, to tyle. Fabuły tam Wam nie będę przedstawiał, bo to każdy już pewnie i tak zna. Ja tak jak, jak czytałem, a czytałem dokładnie te komiksy, czy, przeczytałem całe, całe dwadzieścia części, wydawało się to zresztą dłuższe niż było, to, to, to mnie tak nawet te pierwsze numery mnie wciągnęły i bardzo przyjemnie się to czyta, bo naprawdę ten duet Kieth Dringenberg, który cały czas tutaj leci przez te pierwszych parę numerów, o zwłaszcza tutaj, zobaczcie, jak pięknie niektóre plansze wyglądają. Tu zahacza prawie o takie klimaty trochę Kelly'ego Jonesa po tym, na tym ubraniu, zresztą Kelly'ego Jonesa też zaraz zobaczymy. No, także nie, myślę, że ten artwork tutaj broni tego. I Gaiman się tu gdzieś powoli rozkręca. Ja tak za Gaimanem powiem Wam, że super, super to nie jestem. E, jakoś jako, jako za, za twórcą książek. Znam go, znałem go przed przystąpieniem do Sandmana z książek, przede wszystkim z amerykańskich bogów, którzy na, zrobili na, zrobiły na mnie niesamowite wrażenie, jak byłem na studiach. Potem już trochę gdzieś tam to już wymiękło, już chyba jestem za stary na to dzisiaj. Aczkolwiek niektóre takie obrazki, jak na przykład pobyt, pobyt w, w tego cienia w chacie Hinzelmana, to są obrazki, które naprawdę są bardzo filmowe i do dzisiaj tak gdzieś wzbudzają moje, moją sympatię do tej książki, więc potem sięgnąłem po Chłopaków Anansiego i po paru, parę innych książek, między innymi taki zbiór opowiadań był kiedyś wydany. Taki zbiorek różnych różnos-, różnostek, takich opowiadań, jakichś miniatur i to było mega, mega nierówne.
Także ten Gaiman taki jest dziwny. Ten, te chłopaki Anansiego tak samo. To, to nie zrobiło na mnie już jakby większego wrażenia. Gdzieś tam uleciał ten czar. Wydaje mi się, że to był raczej te amerykańscy bogowie, to było coś, American Gods, to było coś, co, co Gaiman gdzieś tam osiągnął wtedy szczyt i on potem już chyba nawet trochę, nie wiem, lub bardziej świadomie za dużo nie pisał, bo moim, moim zdaniem on może czuł, że nie, nie tego nie przeskoczy. Ja w każdym razie tak retrospektywnie to trochę widzę, że to, to była powieść tak interesująca, moim zdaniem jednak, chociaż może nie oryginalna, bo tam dużo wtórności było wobec takich różnych pisarzy, takiego magicznego realizmu, to tam tylko ktoś, kto naprawdę nie czytał ni niczego, to widział w tym jakąś zupełną nowość. To wystarczy na, nawet tam Garcia Marqueza przeczytać, czy cokolwiek, żeby tam wi- widzieć, ile on tam z tego czerpał, ale w każdym razie, w każdym razie to, to, to tam dla Amerykanina to może taka powieść to rzeczywiście być odkrycie. <laughs> Sorry, ale no tak to jest niestety. Więc no dobra, ale wracamy do tego naszego tu, bo za dużo o Gaimanie, a za mało o tym Sandmanie. I zobaczcie, tutaj też Sam Kieth and Mike Dringenberg Artists. Ale gdzie jest ten Kieth? No może tutaj troszkę go jest, ale tu na przykład w tym? E, tu jest jakby, o, tu jest zupełnie inna krecha. E, troszkę gdzieś tam tego, te, tego Keitha może widać, ale to jest zupełnie inna krecha niż ta, którą mieliśmy, z którą mieliśmy do czynienia kilka numerów wcześniej. W twarzy Sandmana ciągle widać tę manierę, natomiast Natomiast nie za, tu widzę zupełnie i bardziej jakby większy wpływ Dringenberga, nie wiem, może Kieth, który gdzieś tam mi się kiedyś obiło, on też odszedł z tej serii, nie był jakoś taki chyba mega zadowolony z tego. Wydaje mi się, że on w pewnym momencie gdzieś tam może już zaczął tylko kłaść jakieś może, może background, może jakieś te breakdowns, albo coś, jakieś takie luźne layouts, albo coś takiego. To by było, to by miało sens. Chociaż tak jak mówię, do końca pewien nie jestem, co kto tu robił. Wydaje mi się po prostu, że stopniowo jakby ten Kieth się oddalał, aczkolwiek niektóre szoty, tak jak shot na przykład tej kobiety tutaj, e, przerażające, jest napra- są naprawdę fajne, więc nadal to gdzieś tam mnie graficznie trzymało. No i przewertujmy sobie parę do przodu, tu ciągle ten, jak był ten Kieth z tym um, Dringenbergiem, ciągle to jakoś tak fajnie wyglądało, tu, tu naprawdę niektóre strony robią mega wrażenie do dzisiaj, także spoko mi się to całkiem czytało. Beef się zaczął gdzieś tam, gdzie ten, tu jeszcze ciągle widzę twarze Keitha, gdzie, gdzie wszedł sam Dringenberg, który tu moim zdaniem gdzieś tam nie do końca dźwiga tę serię. Zajrzyjmy sobie tutaj trochę, żeby wam też wszystkiego tutaj nie spoilerować i nie nudzić was przeglądem całości. O, tu gdzieś zaczynają się już te rzeczy, gdzie Mike Dringenberg i razem z Malcolmem Jonesem trzecim zaczęli to robić. No i tutaj o wiele bardziej od strony graficznej już po, poszło w takiego kierunku naprawdę generycznego Vertigo. Naprawdę graficznie się nic nie dzieje. Może z małymi wyjątkami, czasami Dringenberg, tak jak tutaj, ma czasami jakiś taki polot, gdzie tak bardziej jedzie po bandzie, na przykład tu w tej twarzy albo w tym quasi diamencie, czy co to tam za kamień.
gdzie, gdzie on faktycznie pokazuje jakiś taki czad, ale to jest trochę od z rzadka, natomiast o większość to jest takie jakieś, moim zdaniem trochę takie, tu jeszcze nie widać tego tak bardzo, ale takie siermiężnawa narracja, która jakby nie dźwiga tego komiksu, przez co scenariusz musi ten komiks dźwigać. O, tu znowu powrót do paru fajnych, interesujących ujęć. Także jakby ten Dringenberg gdzieś ten czad ma, tylko on gdzieś nie do końca we wszystkich kadrach go, go według mnie pokazuje. No ale co, co tak naprawdę ja zaobserwowałem tutaj, to, to, to jest dobry przykład na to, jak działa i jakie zalety, ale też jakie wady ma praca, która polega na tym, tak, pracą z tak zwanym full script. Full script, czyli pełen scenariusz. Ja słyszałem, nie mam żadnej specjalnej edycji, która by to potwierdzała, ale tak słyszałem gdzieś w jakimś wywiadzie, że właśnie, czy, czy w jakimś źródle, że, że Gaiman tutaj pracował na pełnym skrypcie, że on tutaj naprawdę dawał, dawał całość, zamiast jakieś tam tylko luźne uwagi do, całe, do każdego numeru i to, to moim zdaniem widać. Dringenberg po prostu tak gdzieś nie do końca potrafi udźwignąć te zamiary Gaimana jako pisarza. On tu wtedy zaczynał dopiero przygodę z komiksem, z tego co wiem. I czasami mam wrażenie, że Dringenberg nie do końca jakby przenosi to, co Gaiman miał gdzieś w głowie, bo jak pisarz, słuchajcie, zaczyna wam dyktować to, co macie narysować, to to jest duże niebezpieczeństwo, bo pisarz to zaraz wymyśli, że wiecie, co jest klasyką gatunku takiego, to jest to, że pierwszy panel, jak wam daje writer do napisania, dlatego ja między innymi nie, nie współpracuję z writerami, bo z różnych powodów nie współpracuję z writerami, ale przede wszystkim jednym z takich jest trochę strach o to, że ilekroć gdzieś tam trochę czasami miałem taką możliwość albo gdzieś tam się nad tym zastanawiałem, to zawsze mnie przeraża ten paradygmatyczny pierwszy panel każdego writera, który jest na pół strony i który opisuje, że oto widzimy całe lotnisko ludzi, na których jeden się drapie w lewą łydkę, drugi jednocześnie ziewa, gra na skrzypcach i jedzie rowerem do tyłu na linię, a trzeci to jeszcze tam gdzieś patrzy w lewo, ale koniecznie na swoją byłą dziewczynę, która z kolei też macha do niego w oddali. Więc to jest mniej więcej ten <laughs> poziom tego full script. Możemy tak jechać godzinami, ja wiem, ale powiem Wam, że ja się trochę tego, ja trochę się tego boję. I to jest taka trochę, czasami ludzie, którzy, ja myślę, że Gaiman trochę może pozwolił Dringenbergowi też wpaść razem z sobą w tą pułapkę, że ludzie, którzy nie za bardzo wiedzą, jak komiksy się tworzy, oni często myślą, że komiksy to można zaprojektować jak taka zupełna maszyna, tak jak książka. Komiks się rządzi trochę innymi prawami, ta narracja nie może iść czasami tak szybko jak narracja książkowa. Jest bardzo trudno oddać wiele wyrazów twarzy, wiele w ogóle wyrazów, mowy ciała, które w książce możecie wszystko spokojnie opisać, więc to, co chcę powiedzieć, to to, że pisarz zawsze dąży do opisania jak największej ilości rzeczy, a w komiksie komiks to jest medium y, uboższe pod względem ekspresji pod pewnymi względami niż komiks, pod pewnymi względami jest bogatsze. Możecie więcej pokazać, ale macie mniejsze pole do zawarcia dużej informacji na jednej stronie. Pod tym względem jest to uboższe medium, bo w książce możecie, wiecie, spędzić stronę opisując całą scenę tutaj, o właśnie dokładnie kim są te panie, możecie nawet opisać już background tych kobiet tutaj. Także możecie nawet powiedzieć, kim są i, i wiecie, nie zdziwiłbym się czasami, Nie wiem, jak Gaiman tutaj robił, ale wiecie, no wystarczy sobie wyobrazić writera, który podchodzi, no jedna z nich to jest pankuwa, a druga z nich to jest tam jakaś lekarka tego, no jak rysownik ma oddać to na jednej stronie? No robił tu pewnie ten Dringenberg, co mógł. Moim zdaniem tu widać właśnie to, że, ten, że Gaiman był gdzieś tu trochę jeszcze niedoświadczonym komiksiarzem pod względem warsztatu i, i gdzieś tu te znakomite jego pomysły, które on przecież miewał, one gdzieś tu się rozpływają. Ja tam pamiętam, że miałem taki jeden numer był, jeden numer był, który szczególnie zwrócił moją uwagę, że tam naprawdę nie było za bardzo wiadomo what the hell is going on. Tam były takie trochę takie sceny gdzieś na schodach, może zaraz je znajdziemy, to chyba było w tym The Doll's House, gdzie było to małżeństwo Kena i Barbie, takie. Ja tam nie do końca wiedziałem, jako czytelnik byłem zmieszany, ja byłem confused, ja nie do końca wiedziałem, kto tam jest na tych schodach, co to się dzieje i to nie jest dobre, bo, bo nie jest celem naszym, żeby być confused, żeby czytelnik był confused i moim zdaniem to się tu czasami w tym Sandmanie dzieje. Natomiast same historie są ciekawe, ja tak miałem, mówię Wam, mieszane uczucia, czasami mnie nudziło, czasami mnie znowu wkręcało, znowu na parę numerów, jakoś tam skończyłem. O, tu by the way widziałem chyba jeden numer, jeden odcinek serialu właśnie z tym, randomowo zapuściłem któryś odcinek właśnie. E, z Death chyba właśnie to było i powiem Wam, nie wciągnęło mnie, no nie wiem, wiem, że tutaj opinii będzie tyle co włosów na mojej głowie, ale, ale, e, ale mnie jakoś tak nie biorą już te seriale teraz. Nie, nie, niczego nie wyciągnąłem z tego serialu, co bym nie widział w komiksie, tam puściłem sobie, nie wiem, dwadzieścia minut i dałem sobie spokój, słuchajcie. No ale tak bywa. Wracając do komiksu, um, no, no to takie cały czas jest podobne w sumie rysunki. O, tu pamiętam też fajna opowieść z, z, tymi, z, z tym, z tym dziwną postacią tutaj z mitów jakichś chyba afrykańskich, czy coś, coś w tym stylu. Już pamiętam trochę jak przez mgłę, bo nie jestem jakiś taki dobry w tym takim, wiecie, odkrywaniu i pamiętaniu lore. Ja jestem takim czytelnikiem trochę, wiecie, co zaraz tu jedną stroną mi wleci, a drugą zaraz wszystko zapomnę. Więc to ja jestem trochę taki z tej szkoły, nie będę tam się zgłębiał, że o, ta postać się pojawiła potem w numerze siedemdziesiątym drugim. E, to czasami to pamiętam z dzieciństwa, ale teraz już tak nie mam. Guzik mnie to obchodzi, że ta postać się tam gdzieś pojawi potem czy nie. E, no, ale zobaczcie, znowu fajna jakaś taka okładka e, tego McKeana, naprawdę fajne wrażenie to robi. No i tu czasami się zdarzają takie fajne, fajniejsze panele, ale tu dużo też potem kombinowali z takim układem stron. E, O, i trochę, moim zdaniem, trochę mało tej ekspozycji tutaj zostawił Gaiman. Dringen, e, pola do ekspozycji Dringenbergowi zostawił Gaiman. E, Czyli jakby brakuje czasami tego, żeby wiedzieć, gdzie to się dzieje, gdzie te postacie robią, co te postacie dokładnie robią, co, co tu się do diabła wyprawia. Jest to trochę ubogie takie moim zdaniem pod względem przekazywania informacji co do, co do, co do, co do current status. Trochę brakuje trochę tutaj takiego, że hrabina wyszła z domu o piątej. Jest tu tyle eksperymentowania, tyle fajnego eksperymentowania Gaimana. Nie powiem, że nie, Ale że czasami mi brakuje takiego prostego przedstawienia, gdzie jesteśmy, co to jest za postać tego. Może jestem starej daty, ale mi to trochę brakowało. I to nie dlatego mi brakowało, że to były jakieś eksperymenty, tylko dlatego, że brakowało tego prostego ekspozycji prostej w wydaniu rysownika. I to był taki mój trochę największy problem, zwłaszcza jak czytałem to zmęczony wieczorami, że o, to jest ten odcinek. Zobaczcie, gdzie ja zwróciłem na to specjalnie uwagę, że no niby fajnie gdzieś tu wchodzimy do domu, no ale potem ona tu wchodzi do domu, tu i zobaczcie, i tu widzi, tu, o, to ona tu wchodzi, gdzieś ma wejść po schodach i tu nagle widzi kogoś na tym panelu. O, no to skąd oni wychodzą? Z tyłka wyszli? Tu nic nie widać, tu, ha, ha, excuse me, hall. I ona pierwszy raz się pojawia, ta babka, nie wiadomo z jakiego tyłka, w ogóle coś mówią, spoko, ale nie wiadomo skąd oni wyszli. Ja tu nie widzę jako czytelnik, nie widzę tu panelu, gdzie tu jest jakiś teraz skrawek włosów, się post factum domyślam, że to jest jej skrawek włosów, ale to nie jest dobry storytelling, no, to nie jest dobry storytelling, to mnie, to mnie wprawiało w, taki, w taką konfuzję jako czytelnika i myślę, że lepiej by to zadziałało, gdyby tu może Dringenberg miał więcej stron jednak do popisu, trochę tych shotów zrobił prawdziwych ze schodami, tam powinno być trochę po bożemu tak bardziej, niż tylko takie trochę te oniryczne wizje Gaimana, że ja, ja wiem, o co mu chodziło, ale ja myślę, że tam zabrakło trochę tej współpracy z rysownikiem, że to było takie trochę to, to wyrobnictwo takie współpracy artysty z writerem, trochę za bardzo to dało o sobie znać. Myślę, że gdyby tu jednak on widział to, jak to wyjdzie, to by trochę się pewnie zmitygował. Tak mi się wydaje, że to, to był dla mnie właśnie ta strona, sobie zapamiętałem, że mówię, kurczę, co to jest, ale gdzie ta kobitka, co to jest, jakiś manekin czy co? Naprawdę słabo to działa. No, ale nie żebym marudził, bo tak jak mówię, przeczytałem całość i nie zamierzam się tego pozbywać z biblioteczki. To jest coś, do czego będę sobie jakoś chyba nieczęsto wracał, ale, ale, ale na pewno przeczytam dal, dalsze, cztery, dalsze trzy tomy, bo, bo warto jednak znać całość i, i nie powiem, żeby nie zdarzały się fajne opowieści. Więc słuchajcie, ja tak no nie jestem jakimś super, super fanem tego Sandmana, ale, e, ale poczytać sobie poczytam, zwłaszcza że momentami naprawdę zdarzają się perełki, potem jak wchodzi Kelley Jones, no to już w ogóle jest ekstra. E, o, tu na przykład fajna historia była o kolesiu, który się nigdy nie starzał, taka typowo gaimanowska. Znowu, to nie jest dla mnie nic nowego, bo ja wiem, jak on te opowiadania kiedyś pisał i ja do tego nie podchodzę jak do jakiegoś objawienia, bo on pisał wiele opowiadań w tym stylu. Takich właśnie realizmu magicznego. To nie jest nic nowego, to jest coś nowego tylko dla kogoś, kto wcześniej z tym nie miał nic do czynienia. Ale, ale na pewno na tle komiksów amerykańskich z tego okresu to jest pewne novum, więc nie dziwię się, że osiągnęło to pewien, pewien spektakularny sukces. No i sukcesem się nie dyskutuje, ja dlatego właśnie nie chcę dyskutować z tym sukcesem serii Sandman. Ja bardziej chcę przedstawić swój punkt widzenia, no bo co będę ukrywał, no nie będę tu, jak, z reguły wiecie, ja się nie hamuję, jak mam coś do, do takiego, jak mi się coś mega podoba, natomiast tutaj jestem trochę bardziej taki, powiedzmy, mam trochę bardziej ambiwalentny stosunek, no ale niewątpliwie niektóre pomysły na, na, na odcinki są super, tak samo z tym zgromadzeniem tych seryjnych zabójców, e, czy ze specjalnym tym, to, to takie też bardzo Gaimanowe wątki się pojawiają. Jak ktoś czyta Gaimana, to, to, to mówię, to są rzeczy, które praktycznie w każdym opowiadaniu, w każdej gdzieś tam te wspólne takie mianowniki je widać bardzo. No, pokażmy sobie może jeszcze tego Jonesa, bo wydaje mi się, że to było takie najbardziej sexy tutaj w tym tomie pod względem graficznym. I jak przejmuje ster w ogóle Kelley Jones, to mam wrażenie, że właśnie znika ten Dringenberg, który gdzieś tam się naprawdę przewija przez te, miałem wrażenie, że przez całe tuziny tych numerów tam naprawdę brnąłem czasami, no i mówię Wam, niektóre kończyłem szybko, bo mi się podobały, niektóre były tak przegadane, że musiałem obracać komiks albo coś tam robić, zastanawiać się, co tam było w poprzednim odcinku, że trochę mnie to zniechęcało. No ale w każdym razie tu jak ten przejmuje Kelley Jones pałeczkę i jego będzie więcej też w drugim tomie, na który ostrzę sobie już kły właśnie też, bo jestem dopiero tam gdzieś na którymś, jednym z pierwszych tych odcinków, no to tu jest, że jest o wiele lepiej i widać, że jednak ta klasa rysownika trochę pomaga, może też już Gaiman był trochę bardziej wtedy wprawiony w to, co robił, natomiast tu ewidentnie warto to mieć chociażby dla tych pięknych ilustracji Kelly'ego Jonesa, którego nikomu, nikomu przedstawiać nie trzeba. Zresztą też historia sama fajna o muzie, to akurat mi się teraz przypomina. Zobaczcie, jaki fajny tusz tych pleców tutaj, także nie, wszystko działa. Kelley Jones to jest gość e, znany każdemu komiksiarzowi, który o czymkolwiek słyszał, więc słuchajcie, co tu dużo mówić. O, też historia o kotach fajna. O, zobaczcie, tutaj trochę ala taki Swamp Thing, trochę oczywiście, że inspirowane tym starym, starą sagą Alana Moore'a, Stevena Bizet i innych tam z czasów Swamp Thing, żeby nie powiedzieć jeszcze Bernie Wrightsonem czy wcześniej. Taka, takie, no jak to Kelley Jones ma, przecież to tam to, to piętno to jest ewidentne Wrightsona też na, na pracach Jonesa. No ale w każdym razie wygląda to super, ja właśnie dzięki temu Jonesowi się tu trzymałem przy tej końcówce tego pierwszego numeru. Całość jest fajnie wydana, fajne też kolory, także jeżeli tylko myślicie o tym, jak kupić całego Sandmana dzisiaj, to, to spokojnie mogę Wam powiedzieć, że ma to sens. Koszt takich czterech numerów, jak kupowałem jakoś tam kilka miesięcy temu, to był mniej więcej jednego wielkości rzędu jednego tego omnibusa nowego, więc spoko, całkiem spoko wychodzi. O, tutaj już te ilustracje gdzieś tam zaczynają się kisić. Ja niestety widziałem, że w tych nowszych numerach, z pewnymi wyjątkami, jak na przykład Sean McManus albo ten, e, tam chyba zdaje się jest trochę Matta Wagnera, nie wiem czy jest, może nie ma, może mi się, może mi się pomyliło z kimś innym, ale w każdym razie Jones czy Sean McManus to są dwa nazwiska, które zapamiętałem. No to potem jednak będą też przeplatać się z jakimiś takimi trochę no, artystami, może już nie z tej najwyższej półki. To, to jest taki też kolejny problem z Sandmanem, że tutaj te rysunki to nie jest treść. W sensie, że rysunki nie są jakby kluczem tego komiksu. Tu jest, kluczem jest scenariusz. Jeżeli ktoś lubi komiksy oparte na, o scenariusz, to spoko. Ja natomiast wolę, jak ten scenariusz jest, jest tym bardziej wspierany jakimiś znakomitymi rysunkami. Tutaj Sandman prezentuje się jak typowy komiks w kratkę. Na przykład tego rysownika tutaj napa- naprawdę nie, no nie widzę, nie wyciągam z tego nic interesującego z tych paneli, więc Więc tak trochę to muszę polegać na scenariuszu, który czasami jednak dzisiaj już dla mnie jest męczący, zwłaszcza jak się tego Gaimana zna. No ale dobra, nie będę już marudził. I tak komiks mam, fajne takie wydanie, fajnie sobie przelecieć przez te wszystkie księgi. Nie będę kupował kolejnych ksiąg magii, ani Sandman The Dream Hunters, bo nie zachwyciło mnie aż tak, żeby tam się wgryzać w to uniwersum. Poza tym też słyszałem opinię, że warto stick to original series, więc chyba po prostu wystikuję do tej oryginalnej serii i tyle. Skończę ją, gdzieś tam pewnie odstawię na półkę i, i niedługo zapomnę. Pewnie będę pamiętał tylko Kelly'ego Jonesa. Takie to moje te wrażenia są z czytania. Każdy ma pewnie swoją opinię, natomiast takie trzy grosze trochę z punktu widzenia komiksowego warsztatu, to co ja widzę z perspektywy właśnie lektury dzisiejszej, niedawnej, a komiks przecież podchodzi sprzed no już ponad trzydziestu lat w tej chwili, także jak zobaczcie, jak ten czas leci. I tym optymistycznym <laughs> akcentem możemy sobie zakończyć. Ja zrobię potem jeszcze przegląd tych kolejnych tomów. Ciekawe mnie, Ciekawi mnie, jak będzie w tych następnych tomach. Podobno Sandman im dalej w las, tym też jest lepiej, więc, e, więc spoko. Natomiast tak jak mówię, pewnie będę go sobie dawkował powoli, bo trochę się nim przesyciłem i nie była to lektura, którą pragnąłem tak czytać, wiecie, od deski do deski, z którą, do, którą, do której by mnie ciągnęło co, co wieczór, tylko raczej musiałem się czasami zmuszać, żeby po nią sięgać, więc... No ale niemniej jednak ogólnie całkiem satysfakcjonujące wydanie. Jak ktoś lubi, a nie ma, to niech się przyjrzy temu, bo jest też fajny hardcover, także spoko, what's not to like. Okej, dzięki wielkie. Jak Wam się podobają te nasze nawijki, to zawsze pamiętajcie, zapraszamy do dawania kciuków w górę, komentowania, subskrybowania, uderzenia w dzwon, żeby Wam dawało notyfikacje, kiedy są nowe filmiki. To zawsze coś daje, pozwala nam rozwijać kanał. A tymczasem, borem lasem, dzięki wielkie za uwagę i do następnej nawijki. Trzymajcie się.